Dzień dobry, mam na imię Barbara. Chciałam opowiedzieć Państwu o metodzie leczenia w fonowaniu, którą ostatnio stosowałam. Systematycznie, 3 razy dziennie, przez okres 2 miesięcy. Do fonowania używałam wibroakustycznego Vitafonu Active z materacem, dzięki któremu zwiększyła się ilość mikrowibracji w moim organizmie. Mikrowibracje dbają o transport substancji odżywczych do komórek, tkanek i naczyń włosowatych, a w przypadku ich braku dochodzi do deficytu i rozwoju choroby. Ponieważ mam przepuklinę międzykręgową i odczuwam ból kręgosłupa, fonowałam cały kręgosłup i okolice wątroby i nerek. Od działania i stanu nerek, wątroby i kręgosłupa uzależniony jest stan całego naszego organizmu. Fonowanie obszaru kręgosłupa sprzyja regeneracji mięśni grzbietu. Usuwa obrzęk, poprawia ukrwienie rdzenia kręgowego i szpiku kostnego, sprzyja wzbogaceniu krwi o dojrzałe komórki macierzyste. Polecam Państwu zabiegi Vitafonem Active. W moim przypadku zupełnie ustały bóle kręgosłupa i dlatego właśnie stosowałam Vitafon Active. Natomiast nie spodziewałam się kolejnych pozytywnych efektów. Ustały moje częste bóle głowy. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz bolała mnie głowa. Poprawiła się moja odporność. Rozpoczęła się jesień, zrobiło się chłodniej, a ja jeszcze nie chorowałam. Nie miałam grypy. Musiałam także znaleźć czas na zabiegi. Dzięki nim 3 razy dziennie mogłam po prostu odpocząć. Czuję ogólne wzmocnienie organizmu. Poprawiła się jakość mojego życia. Polecam Państwu stosowanie zabiegów Vitafonem Active. Dziękuję za uwagę.